Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę.
Karşınızda konuk takım Kayserispor ve karşınızda Trabzonspor.
Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim.
Trabzonspor'un ilk on biri. bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Manolis Siopis, yedi numara Ede Visca, on bir numara Anastasios
Za chwilę posmakujemy szczególnej atmosfery, jaką zapewniają mecze tureckiej Super League. Zapowiada się niezwykle emocjonujące spotkanie, nie mogę się doczekać.
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
Bakasetas, on numara Abdülkadir Ömür, yirmi yedi numara Mahmut Trezeguet ve otuz numara Maximiliano Gomez.
Widzimy teraz wyjściową jedenastkę drużyny gospodarzy. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Trener postawił chyba na tradycyjne jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
Bomba w górę! Gramy! Bakasetas. Pewnie w obronie. Thiam. Mądrze teraz. Dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Akcja przerwana. Odgwizdany spalony.
Próba uniknięcia spalonego nie wyszła, bo ten powrót z offside'u okazał się spóźniony, albo podanie poszło odrobinę za wcześnie.
Siopis. Strata teraz.
Siopis. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Dobrze radzi sobie z utrzymaniem przy piłce, mimo prób odbioru przez rywala. W porę zażegnał niebezpieczeństwo obrońca. Dobra interwencja. Maxi Gomez. Maxi Gomez. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Thiam. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Uwaga, to nie koniec akcji! Świetnie teraz to zablokował. Wiszcza. Maxi Gomez. Bakasetas. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Może im dać prowadzenie! Gol! Strzela pierwszą bramkę w tym meczu!
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
Trabzonspor'un golü
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Abdülkadir Ömür.
Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Rzeczywiście kluczowa postać w pierwszej połowie. Nie dość, że oglądaliśmy wiele groźnych akcji, to jeszcze ten gol do szatni, dzięki któremu prowadzą.
Gwizdek i zaczęło się. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Może im dać prowadzenie. Gol! Strzela pierwszą bramkę w tym meczu. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Dobrze się tu teraz zastawia. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Maxi Gomez. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Piłka do Maxi Gomeza. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Czy czymś zaskoczy przeciwnika? Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Wybija piłkę z dala od bramki.
Lütfen dikkat.
No, gdyby nie on, byłoby już chyba po meczu. Wspaniała teraz interwencja bramkarza. Nadal przegrywają tu tylko jednym golem.
Na oklaski przyjdzie czas. Teraz trzeba się skupić na obronie. Czy trafi do siatki? Jest, proszę Państwa, jest gol! Czyli mają już dwie bramki przewagi.
To było dobre wykończenie. Szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził.
dwa do zera.
Trabzonspor'un golü.
Gramy dalej.
On numara Abdülkadir Ömür.
Nie ma gwizdka, sędzia stosuje korzyść. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Ciekawa teraz piłka górą. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Piłkę dostał Edin Visca. Kluczowa interwencja obrońcy, ale nadal jest groźnie. Maxi Gomez? Proszę Państwa, to już trzy gole przewagi. To już podchodzi pod znęcanie się nad drużyną przeciwną.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
Trabzonspor'un golü otuz numara Maximiliano Gomez.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Thiam. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu.
Trabzonspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on numara Abdülkadir Ömür. Giren oyuncu yirmi dokuz numara Enis Bardhi. Kayserispor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu seksen dokuz numara Yahya.
Dobrze, mierzone podanie na dobieg.
Oyuna giren yirmi sekiz numara Ramazan
Piłka w rękach bramkarza. Niebezpieczeństwo zostaje zażegnane.
Świetne ustawienie golkipera było tu kluczowe, ale ten strzał też nie był szczególnie wymagający.
Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Rozpoczną od rzutu rożnego. Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No i mamy gola! Chwila radości dla kibiców, ale już chyba za późno tutaj na taki comeback. Nadal wysoko przegrywają.
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska. Dobrze teraz widać, jak ładnie została uderzona ta piłka. Doprawdy świetna główka.
Kayserispor'un golü yirmi yedi numara
Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Drużyna zagrała naprawdę dobry mecz, a najlepszym tego odzwierciedleniem jest wynik. Zwycięstwo dwiema bramkami, wyraźne, pewne.
Fantastyczny występ. Taką grą wnosi naprawdę wielką jakość do swojej drużyny.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.
Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Może im dać prowadzenie! Gol! Strzela pierwszą bramkę w tym meczu! Na oklaski przyjdzie czas. Teraz trzeba się skupić na obronie. Czy trafi do siatki? Jest, proszę Państwa, jest gol! Czyli mają już dwie bramki przewagi. Kluczowa interwencja obrońcy, ale nadal jest groźnie. Proszę Państwa, to już trzy gole przewagi. To już podchodzi pod znęcanie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No i mamy gola! Chwila radości dla kibiców, ale już chyba za późno tutaj na taki...